Nas rozpala sen, sen, który nie skończy się, gdy widzę dziś.
Musiałem się zatrzymać, bo kicia mi się zaplątała tutaj, zapętliła się. Musiałem ją uwolnić. Strasznie mnie drapnęła mnie w palec tutaj, boli mnie to. No, jedziemy. Kicia, złaź z tego okna, bo mi wypadniesz przez okno. Kicia, słyszysz, co do ciebie mówię? Złaź na dół, Kicia. Kiciuń. I nie drapiecznikować mnie tutaj w palec. Złazić. Złaź. Tak to jest, widzicie, podróżować z kotem, no. Trzeba mieć tutaj dookoła głowy, no i na słuch tutaj, co z kotkiem się dzieje. No, kotek się zapętlił, strasznie się zapętliła kiciunia. Syczała, syczała.